Witaj w Oriflame. Co możesz zyskać oprócz tańszych zakupów? Darmową dostawę już przy trzydziestu pięciu punktach w ciągu trzech dni złożonego zamówienia od momentu rejestracji. Prezent niespodzianka również przy trzydziestu pięciu punktach, czyli zamówienie za około sto pięćdziesiąt pięć złotych w cenach członkowskich. Weź udział w konkursie dla nowych klubowiczów i wygrywaj atrakcyjne nagrody. Dla nowych klubowiczów również jest rabat na produkt, dowolny produkt, pięćdziesięcioprocentowy rabat od ceny standardowej. Przy zamówieniu za siedemdziesiąt punktów masz rabat na dwa produkty, rabat pięćdziesięcioprocentowy. Co dalej? Możesz wziąć udział również w programie Witamy, standardowym programie Witamy. Składając zamówienie za pięćdziesiąt punktów przez trzy kolejne katalogi, odbierasz produkty o wartości pięćdziesiąt złotych za jedyne cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. W kolejnym kroku, czyli kroku drugim, produkty o wartości stu złotych za jedynie dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć wybierasz sobie. I w trzecim kroku już produkt, kosmetyk, kosmetyki o wartości stu pięćdziesięciu złotych za jedyne cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. To wszystko możesz mieć w Oriflame. Powodzenia!